Witam wszystkich serdecznie spod znaku wagi. Mam nadzieję, że ten dzień, kiedy oglądacie ten filmik, jest dla Was dobry. Dzisiaj zrobimy rozkład kart Tarota dla Was na listopad. Postawimy tutaj karty w kwestii Waszej ogólno pojętej kariery, spraw zawodowych. Zapytamy także o sprawy prywatne tutaj, może o sprawy uczuciowe. Ciekawe, co karty powiedzą. Zapytamy też o radę kart, tak, co chcą, żebyście wiedzieli tego dnia, tego miesiąca tak naprawdę, ale tego dnia o tym miesiącu. Zapytamy też o zdrowie i o to, czy mamy jakieś tu przeszkody, trudności i jaki będzie pomocny wpływ w tym czasie, więc zostańcie do końca. W międzyczasie możecie zasubskrybować kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, a jeżeli zrobiliście, możecie dać tutaj takie polubienie, to zawsze pomaga, będę bardzo wdzięczny. A jeżeli też chcecie się ze mną skontaktować, to jest link pod filmikiem do mojej strony internetowej, zachęcam i zapraszam. Dobrze, popatrzmy tutaj, co w tych kwestiach tutaj kariery, tego życia zawodowego karty mają do powiedzenia. Mamy tutaj dwójkę buław, mamy śmierć, no ale nie martwcie się, śmierć nie jest złą kartą jakoś tu specjalnie. Widzę, że będziemy coś tutaj nowego rozpoczynali, mówię my, bo ja jestem także wagą, więc w tym listopadzie widzę, że tutaj będzie jakaś nowa rzecz, nowa, nowy wpływ, nowe ja. Ale mamy tutaj także cesarzową, mamy dziewiątkę mieczy i kartę gwiazdy, ale to właśnie tak tutaj pokazuję razem, żeby pokazać, że tutaj ta dziewiątka mieczy wcale nie będzie aż taka straszna i mamy asa mieczy, więc co już tutaj można z tego odczytać? Tak jak już trochę dałem tutaj wam, no tak troszkę do zrozumienia, dwójka buław i karta śmierci, te dwie karty razem sugerują, że będzie tutaj jakaś zmiana w tym listopadzie i to e, może być tutaj ważna informacja dla osób na przykład, które szukają pracy albo e, są, chcą zmienić pracę, tak? To wydaje się właśnie, że listopad będzie tutaj sprzyjał właśnie takim przedsięwzięciom, właśnie takim działaniom, że będzie tutaj warto może poszukać czegoś nowego, może mm, właśnie no, znaleźć tą nową pracę i wydaje się, że tutaj będzie to sprzyjało, tak? Tym bardziej, że mamy kartę cesarzowej, która tutaj wskazuje na rozwój właśnie, no a jak pytamy o sprawy zawodowe, no to tutaj pewnie będzie ten rozwój kariery, rozwój w tej dziedzinie, w której no chcemy się rozwijać najzwyczajniej, więc dla osób, które szukają i chcą zmienić pracę, to będzie dobry czas właśnie, żeby te te poszukiwania rozpocząć albo kontynuować, tak? Tym bardziej, że na koniec mamy asa mieczy i tutaj jeszcze z tą kartą gwiazdy, która wskazuje, że no okej, może nie będzie to najłatwiejsze, ale ta gwiazda wskazuje na to, że znajdziemy to, czego szukamy, czyli no prawdopodobnie nawet ta oferta, czy te możliwości tutaj tej pracy będą wyjątkowo nam pasowały w tym czasie, więc to będzie coś dobrego, czyli jeżeli chcemy zmienić pracę, to będzie to zmiana na lepsze, tak? Ale dla osób, które nie, nie szukają tutaj mm, jakiejś alternatywy, jest im dobrze w tym, co robią i po prostu się zastanawiają, jak ten listopad będzie szedł, to tutaj widzę, że właśnie i tak będzie pewna zmiana, ale ona będzie zmiana, zmianą w ramach samej pracy i to będzie zmiana na lepsze. Możliwe, że tutaj będziemy mieli jakieś przesunięcie do jakiej, na jakieś inne stanowisko, albo na jakieś inne obowiązki, albo jakieś inne rzeczy po prostu będą dane do robienia i one będą, tak tutaj trzymałem tą kartę cesarzowej, bo te, te, te rzeczy, które będziemy robić, będą nam pomagały się rozwijać w tym, w tej dziedzinie, czyli będziemy mieli tutaj dobre, dobre miejsce, czy dobre właśnie aktywności, które pomogą nam rozwijać nasze umiejętności w tym, w tej dziedzinie, więc będziemy cały czas tutaj troszkę szli do przodu, albo będzie możliwość właśnie też rozwoju w kierunku może potem późniejszego awansu, tak? Czyli wiecie, że na przykład jeżeli będziemy robić to, tak, będziemy się zajmować tym i tym, może jeszcze tego bezpośredniego kroku takiego nie było, żeby była ta poprawa, ale jeżeli właśnie będziemy dalej to robić w taki sposób i w tym miejscu, to wydaje się, że potem będziemy mieli większe możliwości, większe szanse, większe, no po prostu okazję, by może tutaj tak, no może pójść trochę wyżej w tej karierze, tak? Ale to jeżeli nie jest tutaj to tego typu zmiana, to może po prostu chodzić o to, że jakieś grafiki się troszkę zmienią, jakieś tutaj właśnie lekko obowiązki, może jakiś inny projekt jest zarzucony i on tak, to te zmiany i tak będą nam na rękę, tak? Cesarzowa mówi o tym, że to będzie dla nas dobre, nawet jeżeli może początkowo nie będziemy tego tak widzieć. Widzę tutaj, teraz przejdźmy do tej dziewiątki mieczy nieszczęsnej i karty gwiazdy, która już jest bardziej szczęsna. E, tutaj to sugeruje, że będzie taki moment przestrachu w ciągu listopada, że może tutaj się pojawi jakaś plotka o jakichś zmianach innych, takich już trochę trudniejszych, albo o tym, że nie wiem, może jest planowane to, że w w grudniu, czy kiedy tam będziemy musieli pracować w te dni, w których nie chcemy. No ogólnie będzie jakaś taka plotka puszczona. Ja mówię plotka tutaj to z rozwagą, tak, że to prawdopodobnie będzie jakaś taka tutaj myśl rzucona, która nie będzie miała specjalnie podstaw w niczym konkretnym i tutaj to spowoduje, że będziemy się troszkę stresowali tym, co się dzieje, ale widzę też, że to nie będzie prawda. Te złe obawy, jakieś tutaj właśnie stres czy coś takiego związanego z jakąś tutaj no właśnie, no nie wiem, wizją gorszego stanu rzeczy na pewno nie będą prawdziwe. To, to, to się nie ziści, tak? Nie wiem, może ktoś tam w tle takie rzeczy rozważał tam z tych w, gór, w górnych partiach tutaj, no nie wiem, kierownictwa, ale na pewno nie pójdzie z tym, tym pomysłem, nie przejdzie dalej on do, nie, do realizacji. Wręcz wydaje się tutaj, że dalsza część listopada, jak już tutaj to zostanie rozwiane, będzie układała się bardzo pozytywnie, bardzo po naszej myśli, na spokojnie i ten as mieczy tutaj na koniec wskazuje, że jeżeli na przykład mamy coś do dostarczenia do końca listopada, musimy jakiś, nie wiem, zamknąć jakiś okres, musimy dokończyć jakieś rzeczy, wy najlepiej będziecie wiedzieli, o co tu chodzi, czy opracować jakąś metodę działania, to się wszystko nam uda. Może nie będzie to super łatwe, tak? Może będzie trzeba tutaj troszkę się bardziej skupić, może troszkę więcej pracy i trochę takiego większego natężenia pracy trzeba będzie włożyć, ale ostatecznie będzie to na plus. Dobrze. Przejdźmy teraz do rozkładu tutaj o kwestiach prywatnych. Mamy siódemkę buław, mamy, mhm, mamy giermka mieczy i mamy dwójkę tutaj pucharów, dwójkę mieczy. O, tutaj dużo takich mieczy się pojawia, ciekawe. Mamy też królową mieczy, ojej. E, czyli będziemy tutaj się zastanawiać nad jakimiś rzeczami, będziemy musieli e, się bardzo skupić nad pewnymi kwestiami. Dobrze, okej, zostańmy tutaj na chwilę. E, mniej więcej wiem, o co chodzi. Widzę tutaj, że będziemy wiele musieli takich rzeczy poza naszą pracą, tak, bezpośrednią, czyli to nie jest w kwestiach zawodowych związane, ale tutaj ta siódemka buław i ten giermek buław wskazuje, że będą się pojawiać rzeczy, którymi będziemy musieli się zająć, tak, będziemy musieli poza pewnie jeszcze naszymi obowiązkami, których i tak będziemy mieli pewnie tyle, ile zawsze, to jeszcze będą się pojawiać dodatkowe rzeczy, takie bardziej niespodziewane i one będą, no one nie będą super łatwe, nie będziemy się czuć w nich pewnie, tak? To będą jakieś takie drobne wyzwania, z którymi będziemy musieli sobie dać radę. I widzę, że część z nich przynajmniej będzie związana z osobą nam bliską, czyli może nasz partner, partnerka, będzie tutaj no, troszkę potrzebować naszej pomocy w jakichś sprawach, tak, w których no, w których no wcześniej może nie potrzebowała ta osoba takiego wsparcia, ale tutaj widzę, że no, to wsparcie będzie konieczne, będziemy musieli w jakichś sprawach pomóc. No, no wiadomo, no jesteśmy, jeżeli jesteśmy razem, no to e, takie rzeczy trzeba robić, tak, i to robimy nie dlatego właśnie, że trzeba, że musimy, to może złe słowo użyłem, ale że chcemy i tutaj widzę, że e, ta pomoc nie zostanie e, niezauważona, tak, zostaniemy docenieni za to, że chcieliśmy tutaj, no, że w, tutaj no, poświęciliśmy swój czas i energię e, dla, żeby pomóc w tych kwestiach. Tutaj, jeżeli ja mówię o partnerach e, i, i tutaj no, małżeństwach czy coś takiego, to niekoniecznie musi być to, dlatego że to jest najbardziej prawdopodobne, jeżeli jesteście w związku jakimś, tak, długofalowym czy krótszym nawet. Ale jeżeli nie i, no i nie poszukujecie nikogo na przykład, no to w tym momencie wskazuje to pewnie na jakiegoś przyjaciela albo bliską osobę, może ktoś z rodziny, tak, bardzo tą potrzebuje tej, będzie potrzebował waszego wsparcia, pomocy i, i no, tego czasu pewnie, który będziecie trzeba, będzie trzeba tutaj włożyć, ale mówię, to, to będą trudne rzeczy, to, trudniejsze rzeczy, nie trudne jako takie, będą takie trudniejsze, takie może dlatego będą trudniejsze, że nie będziemy się w nich czuć pewnie, bo nie będziemy mieli doświadczenia aż takiego w tym, jak się tymi zajm- rzeczami zajmować, ale one nie będą właśnie jakieś takie, nie wiem, nieprzyjemne, czy jakieś strasznie trudne, czy coś, czy coś ponad nasze możliwości. Tutaj wydaje się, że właśnie w takiej tej pomocy potrzebuje ta osoba, ona bardziej jest dotknięta tym, ale my będziemy chcieli ją odciążyć, więc bez problemu tutaj sobie z tymi rzeczami damy radę, jeżeli tylko włożymy ten czas i energię. Więc tutaj to jest fajna rzecz, że to też zostanie docenione, tak? Bo czasami robimy rzeczy dla osoby bliskiej, dla różnych osób robimy rzeczy i mamy wrażenie, że po prostu te osoby tak myślą sobie, że a no przecież to jest oczywiste, że ty to zrobisz, tak? No mam nadzieję, że tutaj tak nie będzie i karty tak wskazują, że tu będzie, będziemy docenieni za nasz wkład, za nasze starania. Przejdźmy tutaj dalej, mamy dwójkę mieczy, królową mieczy i wydaje się tak, że tutaj kochankowie także się do tego dołączają. Wydaje się, że będziemy stali przed jakimś wyborem, czy robić rzeczy tak, czy robić rzeczy inaczej albo zupełnie zrezygnować. Więc jeżeli mamy jakieś tutaj przedsięwzięcie, jakieś przedsięwzięcie, które wiemy, że z założenia my wiemy, że ono nie będzie specjalnie łatwe, tak? Że będziemy musieli tutaj się wykazać jakimiś umiejętnościami, determinacją, energią, właśnie może też taką jednostajnością, że wiemy, że będziemy musieli coś robić długofalowo i regularnie, to wiedzcie też, że no będzie to w pewnym momencie troszkę jeszcze takie, no, wydawało się trudniejsze niż jest. Bo tutaj ta Królowa Mieczy właśnie mówi o tym, że ten początek będzie troszkę trudny, żeby to wdrożyć. Ale kochankowie za to mówią potem, że to będzie już nam wchodziło w krew, więc tutaj idealnie, idealnie się to wpisuje na przykład, nie wiem, w taką sytuację, jakbyśmy zaczęli tutaj jakieś ćwiczenie, albo jakiś kurs, albo jakiś, e, byśmy zaczęli jakąś nową umiejętność tutaj próbować posiąść, tak? Albo będziemy robić coś bardziej takiego no, konstruktywnego, planujemy zrobić coś takiego konstruktywnego, ale sami, e, tak, że to my będziemy tym motorem napędowym do robienia tej rzeczy i wiemy, że na przykład, bo okej, niektóre rzeczy, które rozpoczynamy, mogą, e, możemy zlecać innym osobom, ale to my będziemy nadzorować tą rzecz, tak, więc tutaj to też będzie się na początku wydawało takie przytłaczające i dlatego no, będziemy nawet troszkę martwić się, czy my sobie z tym damy radę i będziemy tutaj na takim rozstaju, czy e, chcemy albo nawet z tego zrezygnować zupełnie, bo będziemy się wydawa- będzie się nam wydawało, że to jest zbyt trudne i nie podołamy, albo będziemy chcieli to jakoś bardzo ograniczyć, tak? Jakoś tak ograniczyć naprawdę do takiego stopnia, że e, no nie będzie to wtedy faktycznie aż tak przejmujące, ale też tutaj karty wchodzą w grę i mówią o tym, że nie będzie też tutaj takiego zysku z tej sytuacji, nie będzie, nie, na pewno nie osiągniemy tego w takiej formie, jakbyśmy chcieli, więc no to tak samo właśnie znowu nawiążę na przykład do chodzenia na jakieś, no nie wiem, na jakieś ćwiczenia, tak? Może zaczęliśmy chodzić na jogę, rozpoczynamy jakiś właśnie tutaj kurs tego i I tak patrzymy, o jeny, że to jest trochę przyciężkie dla mnie, tak, że nie dam rady, no ale no okej, no jeżeli ograniczę to tylko do powiedzmy raz w, na dwa tygodnie, no to to mi tak naprawdę nic nie da. Dam radę to robić, ale to mi tak naprawdę nic nie da. Więc tutaj nie bójcie się um, ambicji, tak? Tu jest to ten taki pomysł główny, który chcę przekazać, żeby Nie, nie bójmy się tak mierzyć wysoko, bo początek jest trudny. Początki często bywają trudne, prawie zawsze bywają trudne, ale potem faktycznie te ci kochankowie tutaj mówią, że okej, nadal to będą małe wyzwania, ale one będą już za każdym razem już będą całkowicie do poradzenia sobie z nimi, do ogarnięcia. I wtedy, wtedy, bo kochankowie o tym mówią, że właśnie jak przebrniemy przez te wyzwania, będziemy da-, ra-, dawać radę tym wyzwaniom, to będzie dla nas czekała nagroda. Więc tutaj, no wiecie, nie mogę wam powiedzieć, co macie robić, ale to sugerują karty, żeby może się jednak przemóc i zdecydować się na tą trochę trudniejszą drogę niż tą łatwiejszą drogę, albo tą zupełnie łatwą, czyli chodzi tutaj o rezygnację z czegoś, no bo będzie to na pewno właśnie zakończone, zwieńczone sukcesem i uzyskaniem no, tego, co chcemy tak naprawdę. Przejdźmy do tutaj spostrzeżenia kart, jakieś rady może. Mhm. Dobra, widzę, widzę tutaj e, fajną rzecz, która może nawiązuje nawet do tego, ale do tego przejdziemy. Cóż w naszym zdrowiu? Wielka poprawa, czyli jeżeli mamy jakiś problem ze zdrowiem, mamy, nie wiem, męczy nas zgaga, albo e, tutaj stosujemy jakąś kurację, zaczęliśmy jakąś kurację w jakimś, w jakimś celu, albo, albo też bolą nasze, nas plecy od jakiegoś czasu, nie do końca wiemy czemu. W listopadzie będzie w tej sprawie poprawa, e, będziemy się czuć lepiej, kuracja będzie działać, więc jeżeli mamy tutaj jakąś terapię, czy jakąś właśnie kurację zastosowaną i mamy się do niej stosować, to trzymajmy się tego, bo będzie przynosiła rezultaty. Przeszkoda, siódemka denarów, ciekawie, i pomocny wpływ król, król pucharów. Dobrze, zobaczmy, tutaj o zdrowiu powiedziałem, ja o zdrowiu wolę tak w przód powiedzieć, żebyśmy się nie martwili tutaj specjalnie, ale tutaj jest królowa denarów, diabeł i świat. I co tutaj oznacza, co chcą karty nam w tej kwestii powiedzieć? Królowa denarów mówi o planach. Ja powiedziałem, że to się może tutaj nawiązywać do tego, więc nie bójmy się planować, nie bójmy się jednak być ambitni i tutaj ten diabeł by troszkę wskazywał, że no właśnie najłatwiej jest zrezygnować, najłatwiej jest nic nie robić. Diabeł mówi o tym, że jesteśmy sami sobie największą przeszkodą i to może ja tak trochę tutaj często mówię o tym, że po prostu rezygnujemy i nam się nie chce, jesteśmy leniwi <laughs> czy coś takiego, jak jest diabeł. Ale to też wskazuje na właśnie takie czarnowictwo albo niedocenienie swoich umiejętności, brak wiary w siebie. To też może być wszystko tą rzeczą, która działa na nie. I tutaj widzę, że nie bójmy się planować, nie bójmy się trzymać tego planu, nawet jeżeli on nie jest łatwy, nawet jeżeli ktoś nam mówi, znaczy no, sami sobie mówimy, że się nie powiedzie, tak, no, że Ojej, może jestem za słaby na to, może nie dam rady, tak? Nie, nie poddawajmy się temu czarnowictwu, gdyż i tutaj mamy kartę świata, która będzie promieniowała tutaj na wszystko. Ja szczególnie na tą sytuację, jeżeli to się z tym wiąże, e, będzie nam świat sprzyjał. Karta świata jest bardzo pozytywną kartą, która nie tylko mówi o to, że okoliczności będą sprzyjające, ale też, że ogólnie los rzuca nam dobrą kartę i będzie nam przyświecać tutaj szczęście i no, ten taki podstawowy fart może nawet, albo właśnie też, że obudzą się nagle w nas pokłady energii, entuzjazmu, no, takiego, takiej siły, której my nawet nie wiemy, że one tam są, tak? Więc ambicja w tym wypadku jest dobra, jeżeli macie jakieś więc plany, jeżeli myślicie nad rozpoczęciem czegoś, to może być praktycznie wszystko i nawet bym tutaj powiedział, że to może być jakieś, nie wiem, planowanie jakiegoś biznesu, chociaż nie jest to w sferze tutaj spraw zawodowych bezpośrednio powiedziane, ale jeżeli planujecie jakieś przedsięwzięcie, nie wiem, kupno na przykład mieszkania, myślicie i się boicie, że tego nie dacie rady, albo wy, wy, wyremontowania czegoś, albo e, nie wiem, podejścia do prawa jazdy, zdawania, tak? No, jakieś tego typu wyzwania, które wiecie, że nie są łatwe, może właśnie zaczęcia chodzić na siłownię, może rozpoczęcie diety nawet jakiejś, tak? I się boicie, że nie dacie rady. Nie dajcie się tutaj ponieść temu czarnowictwu i tym złym myślom i lenistwu może <laughs> także też. Wszystko będzie się dobrze układało. Jeżeli macie te plany, tak, jeżeli właśnie chcecie coś osiągnąć, idźcie w tym kierunku. Listopad będzie dla Was wagi w tym czasie bardzo sprzyjający. Jest to naprawdę silna rzecz, silny, silny wpływ, który na pewno odczujecie. Może nie na samym początku, tak, bo sam początek będzie troszkę trudniejszy, tak, trzeba będzie włożyć jakąś energię i siłę w coś, co nie wiecie, czy przyniesie Wam um, od razu rezultat, bo może rezultat nie będzie od razu widoczny, ale jeżeli się będziecie tego trzymać, to ten sukces osiągniecie. I tutaj w karcie przeszkody mamy siódemkę denarów, która właśnie mówi o tym. Ja sądzę, że to ona się odnosi do tego, że pracowanie nad sobą, pracowanie nad swoimi um, planami, nad swoimi, nad tymi rzeczami, które chcemy osiągnąć, jest trudna. Ona nie będzie łatwa, ale tutaj osiągnięte rzeczy, które będą dzięki temu, będą no, naprawdę duże, czyli będzie czekała na nas nagroda, którą sami sobie wywalczymy, a chyba nie ma lepszej takiej nagrody, która mm, potem możemy powiedzieć, że my to sami zrobiliśmy, tylko dzięki sobie samym udało nam się to osiągnąć, a nie, że ktoś nam to po prostu dał za nic. Więc tak, to tutaj ja bym na to tak spojrzał, a pomocnym wpływem, Pomocny wpływ jest bardzo fajny, bo król pucharów sugeruje po prostu, że w listopadzie możemy liczyć na przychylność co najmniej jednej osoby, ale prawdopodobnie też szeregu osób, które mm, będą w naszym otoczeniu. To nie jest to, że będziemy się na przykład dogadywali super z wszystkimi, ale będzie kilka osób, e, które dzięki swojej jakiejś takiej dobroci, dzięki swojej jakiejś takiej pozytywnej energii, także może słowa zachęty, mm, może dobrej rady, może faktycznie fizycznej pomocy, e, dadzą nam no, coś, energię, pomogą nam osiągnąć pewne rzeczy, pomogą nam nawet w jakichś drobnych sprawach, czyli po prostu będzie kilka życzliwych osób w naszym otoczeniu, których ta życzliwość będzie miała dla nas znaczenie, chociażby jeżeli to by było tylko znaczenie, że my będziemy się czuć dzięki temu lepsi i lepiej będziemy się czuli, bo ktoś, no, ktoś myśli o nas pozytywnie. Może to będzie też zachęta na przykład od, od partnera, który, któremu pomożemy w czymś, tak, a on w tym momencie będzie nas wspierał w tym przedsięwzięciu. Więc wagi, dobry rozkład, nie będzie łatwo, tak, listopad, jeżeli chcemy coś osiągnąć, to nigdy nie jest łatwo, ale jest to czas, żeby to zrobić. Idealny rozkład po to, żeby właśnie rozpoczynać tego typu rzeczy. Mam nadzieję, że będzie dla Was pomocne tutaj wagi i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!